Dzień dobry. Witamy na początku ostatniego już weekendu z Festiwalem Słuchowisk w dwa tysiące dwudziestym roku.
Cześć.
Przed nami premiera, y, tekstu Aleksandry Zielińskiej Mary Łowczyni skamielin.
Ola jest dzisiaj z nami. Cześć, Olu.
Cześć! <laughs>
Bardzo się cieszę, że możemy się zobaczyć, poznać i w ogóle, że jesteś z nami w tym wyjątkowym dniu i że znalazłaś czas.
Ja jeszcze, ja myślę, że ten dzień jest
Ja też dziękuję za zaproszenie.
<laughs> Ja myślę, że ten dzień jest wyjątkowy dla Was obu, bo tekst napisała Ola, ale wyreżyserowała i zaadaptowała go właśnie Maria Marcinkiewicz-Górna.
A muzykę zrobiła Sylwia Nowastowska. Olu, ja w ogóle jak, pozna- jak zaczęłam czytać ten tekst, zachwyciłam się od pierwszej strony. Powiedz mi, skąd pomysł na napisanie słuchowiska o Mary Anning?
Bardzo mi miło jest to słyszeć, że od samego początku tekst na ciebie tak zadziałał i bardzo się cieszę, że ten tekst zostanie zrealizowany w postaci słuchowiska. A wracając już do odpowiedzi na twoje pytanie, to wzięło się to z tego, że sama jako mała dziewczynka byłam ogromną fanką dinozaurów i wszystkie wolne chwile spędzałam przeglądając albumy z dinozaurami albo siedząc w ogrodzie u mnie za domem i szukając kamieni ze skamieniałościami, bo wierzyłam, że na pewno gdzieś tam są zakopane. I minęło wiele, wiele lat, jestem już teraz dorosłą kobietą i kiedyś przypadkiem trafiłam na wystawę o, o ewolucji, o paleontologii i okazało się, że był tam wielka część tej wystawy była poświęcona właśnie Mary Anning. Byłam zdziwiona, że ja jako niby specjalistka od dinozaurów nie do końca wiedziałam, kim jest ta pani. Ta wystawa znajdowała się w Muzeum Cywilizacji w Kanadzie. Miałam tam okazję być na rezydencji literackiej i okazało się, że za granicą o Mary Anning słyszeli wszyscy. I było, i uważałam i uznałam, że jest to tekst niezbędny dla mnie samej, a także dla, dla innych dziewczynek i dla innych chłopców, po to, żeby dowiedzieć się, skąd, skąd w ogóle te szkielety dinozaurów, dinozaurów mogły dla nas, do nas trafić i po to, żebyśmy się mogli dowiedzieć więcej o historii paleontologii. A przy okazji życie Mary Anning to jest gotowy scenariusz na wspaniałą historię.
Cudowny, cudowny. I bardzo się cieszę, że o Mary Anning jest głośno i to za Twoją sprawą, bo my zrobiliśmy słuchowisko, Tomek Kaczorowski zrobił czytanie performatywne w Opolskim Teatrze Lalki Aktora Twojego tekstu w Centrum Sztuki Dziecka. Za kilka dni jest, jest też czytanie performatywne. Także życzę Tobie, żeby o Mary Anning, którą, historii, którą Ty napisałaś, było coraz, coraz głośniej i żeby o Mary Anning wszyscy wiedzieli w Polsce również.
Ja chciałam zapytać też o postaci. Pojawia się oczywiście tytułowa Mary. Wiemy już też, że jest to postać historyczna. Natomiast Mary nie pojawia się w słuchowisku sama. I chciałam zapytać właśnie o postaci, ale też o ich język, ponieważ wszystkie postaci mówią w taki dosyć współczesny sposób, ale niewątpliwie jest tam taki bardzo silny rys autorski, mam wrażenie.
Rzeczywiście Mary Anning nie jest osamotniona na tym polskim towarzyszą jej dinozaury. Uznałam, że opowieść o jej życiu najlepiej będzie się układała przez opowieść, przez jej kolejne najważniejsze odkrycia, dlatego dinozaury w tekście to te zostały przez Mary Anning, natomiast narratorem jest pterodaktyl, latający dinozaur i tutaj akurat Mary towarzyszą również panowie paleontolodzy, którzy reprezentują trochę wczesne i też trochę może współczesne podejście wielkiej, poważnej nauki do kobiet, które nauką wywracać na lewo i prawo. I zależało mi na tym, aby każda z postaci miała swój własny język, żeby na podstawie tego języka różnić. Też chciałam, żeby język był ciekawy, żeby od razu przykuwał uwagę i interesował słuchacza, czy widza, czy czytelnika od pierwszych stron. I przyznam, że jakoś bardzo intuicyjnie i naturalnie ten język mi się jakoś osadził. Cieszę się, że tak się stało. Bo dla mnie jako dla pisarki sama forma tekstu i sam język, jaki się pojawia, to naprawdę.
Niezwykła historia, niezwykłe postaci, których będziecie mogli posłuchać już za chwilę.
Ja również bardzo serdecznie zapraszam na słuchowisko i też nie mogę się doczekać.
Zapraszamy na Mary, łowczynię skamielin.